Kto jest najważniejszy w królestwie? Jezus robi coś nieprzewidywalnego. Nie wskazuje ani na uczonego, ani na jakiegoś lidera. Stawia przed uczniami dziecko. Nie chodzi o bycie dziecinnym, tylko o stanie się jak dziecko. Ufnym, otwartym, z sercem czystym i prostym, w gotowości do tego, żeby się uczyć. Z Ewangelii według świętego Mateusza. Uczniowie przystąpili do Jezusa, pytając go, kto właściwie jest największy w Królestwie Niebieskim? On przywołał dziecko, postawił je przed nimi i rzekł: Zaprawdę powiadam wam, jeśli się nie odmienicie i nie staniecie jak dzieci, nie wejdziecie do Królestwa Niebieskiego. Kto się więc uniży jak to dziecko, ten jest największy w Królestwie Niebieskim. A kto by jedno takie dziecko przyjął w imię moje, mnie przyjmuje. Baczcie, żebyście nie gardzili żadnym z tych małych, albowiem powiadam wam, aniołowie ich w niebie wpatrują się zawsze w oblicze Ojca mojego, który jest w niebie. Jezus mówi o odmianie, o przemianie. W języku greckim to metanoia, to coś więcej niż zmiana opinii na jakiś temat. To zmiana całego stylu życia, ale zmiana, która ma swój początek, która rozpoczyna się w przemianie sposobu myślenia. Metanus to odwrócić swój umysł, zmienić swój sposób myślenia. I wzorem tej metanoi nie staje się jakiś mędrzec, ale dziecko. Nie chodzi o infantylność, o to, żeby zdziecinnieć w sposobie myślenia, ale chodzi o to, żeby nauczyć się zaufania, nauczyć się posłuszeństwa względem słowa, które Bóg do nas wypowiada. Dziecko nie komplikuje, nie kalkuluje, potrafi wierzyć, że jest kochane, nawet jeśli nie rozumie wszystkiego. Jezus stawia za wzór tego, kto właśnie wchodzi w decyzję zaufania. Nie ten, kto kalkuluje, kto chce wszystko kontrolować. Wskazuje też na realność świata duchowego. Aniołowie tych małych stoją przed Ojcem. To nie metafora, to przypomnienie, że jesteśmy nieustannie objęci opieką, nawet gdy nic o tym nie wiemy. Świat ceni wielkość, świat ceni wpływy, stanowiska. A Jezus przewraca to wszystko do góry nogami, kiedy stawia dziecko jako wzór. Gdzie jest problem? My często w życiu dorosłym, też w procesie dorastania, gubimy tą zdolność do ufności. Właśnie stajemy się nieufni, zaczynamy wszystko kwestionować i zamiast zaufania żyjemy w nieustannej podejrzliwości do tego stopnia, że umiemy wkładać w głowę innych myśli, których tam nie ma. Zamiast otwartości uczymy się zabezpieczenia nawet do tego stopnia, że stosujemy agresję, żeby odsunąć od siebie innych, żeby przypadkiem nas nie zranili. A wtedy zaczynamy gardzić tymi, którzy są mniejsi.
Tymi, którzy ufają. Zaczynamy ich nazywać niewygodnymi, naiwnymi. Jezus dziś mówi do ciebie: stań się jak dziecko, zaufaj mi bez kalkulacji. Największym w królestwie nie jest ten, kto umie rządzić, ale ten, kto umie kochać. Nie pogardzaj tym, co małe, bo właśnie w małości jest światło, jest prawdziwa mądrość. Zapraszam cię do prostej modlitwy. Boże, spraw, abym znów stał się jak dziecko, abym umiał Ci w pełni zaufać, abym wierzył, że Ty mnie ochraniasz przez świat duchów, przez świat aniołów. Spraw, abym potrafił od nowa kochać, tak jak jestem kochany przez Ciebie. Amen.